Cześć! Jakiś czas temu kupiliśmy 200 roślin do naszego ogrodu. Rabaty są już skończone, więc dzisiaj pokażę, jak one wyglądają. Powiem, ile to wszystko kosztowało oraz pokażę linkę kroplującą, którą zamontowałem na tych rabatach, bym nie musiał tego samoczynnie podlewać. Zapraszam na film. Najpierw może pokażę te rabaty, a później omówię, w jaki sposób założyłem tą linkę kroplującą, jak to się robi i o czym należy pamiętać, jak często podlewać i tak dalej. Jeżeli chodzi o rośliny w moim ogrodzie, ja się mało na tym znam. Wszystko wybierał Mariusz. Mówił, gdzie mamy to sadzić, patrzył, gdzie jest cień, gdzie jest cały czas słońce i doradzał, co gdzie ma być, także on tutaj wszystko zaprojektował. Pierwsza rabata na rogu naszego domu, róża Santana i wszystkie inne roślinki, których nazw nawet nie będę próbował teraz Wam przywołać, bo nie pamiętam. Jak widzicie, opuszczona linka kroplująca, z nią był tutaj delikatny problem, bo był brak dojścia, musiałem się tutaj przekopywać, ale to później opowiem, jak ją zamontowałem. No i jest tutaj troszeczkę roślinek i tak jak Mariusz w poprzednim materiale opowiadał, że my i tak bardzo rzadko sadzimy te rośliny. Je powinno się sadzić dużo gęściej, ale z racji na budżet, bo tak naprawdę musielibyśmy wydać przynajmniej 3 razy takie pieniądze, bo trzeba by było je 3 razy gęściej posadzić, no to zdecydowaliśmy się, że one po prostu same się będą rozrastały. Później Wam pokażę, jak to wygląda, rozrost tych roślin, bo my tutaj, jak widzicie, nie daliśmy agrowłókniny. Gdybyśmy dali agrowłókninę, to one by się po prostu nie rozrastały, te rośliny, bo nie miałyby jak, ale zaraz do tego przyjdziemy po kolei. To jest jedna rabata, to będzie bardzo fajna, ta róża będzie rosła tutaj na ścianie. Zrobię taką kratkę i ona się będzie wspinała, będzie bardzo fajnie to wyglądało. Kolejna rabata, znaczy ta jest jeszcze nieskończona, jak widzicie, tutaj mamy tylko te świerki serbskie. Tutaj mamy trawy i w tym miejscu jeszcze nic takiego nie jest posadzone, a będzie. Na pewno tam będą rośliny okrywowe w przyszłości i tutaj coś jeszcze dekoracyjnego. Te róże już widzieliście, wcześniej posadziliśmy i z przodu też takie trawy, bardzo takie rzadkie, bardzo rzadkie, takie cienkie, jak włos wyglądają i one się bardzo fajnie rozrastają. No i tutaj to jest chyba lawenda, ale nie chcę zgadywać. Kilka sztuk, tutaj róże i tam są róże. I jak widzicie, w tym miejscu też już mam linkę pociągniętą, na szczęście miałem tam peszel wpuszczony pod kostką, także polecam każdemu przynajmniej jeden peszel między takimi rabatami puścić, by było łatwiej. W tym miejscu są rośliny jeszcze nie do końca posadzone, dlatego że tutaj będę robił donicę i trzeba po prostu będzie tutaj bardzo często chodzić, bo muszę jeszcze kamień tutaj dołożyć, także nie było priorytetem, żeby tutaj wszystko obsadzić, a później nie móc tam wejść, tylko najpierw trzeba zrobić tą donicę, a później skończyć tą rabatę. Te rabaty łącznie nie są duże, te 3, 4, które są w tym miejscu, może mają raptem 20 m2, więc to nie jest jakaś tam duża powierzchnia. Największą rabatę mamy przy trawniku. Ale zanim to, pamiętaj o subskrypcji, o komentowaniu i dawaniu lajków, by ten film miał lepsze zasięgi. Idziemy dalej. I największa rabata, łącznie jakieś 40 metrów kwadratowych. Można liczyć tu ten kawałek, tam i tam jeszcze kawałeczek. 40 metrów kwadratowych i bardzo dużo roślin, jedna przy drugiej. No i czekamy, aż one tutaj zarosną, tak jakby w całość, by jak najmniej chwastów przepuszczały, bo jak one się tak rozrosną, to tych chwastów będzie tutaj zdecydowanie mniej. Oczywiście to nie jest jeszcze w 100% skończone, bo trzeba tutaj zaściółkować te wszystkie rabaty. My będziemy mieli zrąbkę. Mamy troszeczkę, ale jeszcze musimy przywieźć chyba z 3 przyczepy, żeby to wszystko tutaj zasypać, by ta ziemia nie erodowała, tak? By trzymała też wilgoć, bo zrębka będzie trzymała wilgoć i rośliny będą sobie lepiej radzić. Jak widzicie, jest tych roślin bardzo dużo, ale są bardzo fajne. Jedna nam uschła gdzieś, czekajcie. O, ta tutaj, ale była połamana po prostu w transporcie nam się połamała i nam uschła. No i jak widać, te małe kwiatuszki już fajnie rosną i fajnie się rozchodzą. I właśnie na tym polega ten fenomen, że jeżeli my damy agrowłókninę tutaj na przykład na powierzchnię, to te rośliny nie będą się rozrastać i rozchodzić. I mielibyśmy taką jedną roślinkę, tak? Tutaj w tym miejscu wkoło byłaby agrowłóknina, a ona, zobaczcie, ona się rozchodzi na boki i szuka ziemi, tak? Jak tutaj znajdzie ziemię, to będzie się dalej rozchodziła, aż w końcu zrobi nam tutaj taki fajny dywanik z tych właśnie kwiatuszków i ograniczy na pewno przyrost chwastów. I w końcu te roślinki też się rozrosną nie tylko wszerz, ale i w wysokość. No i wtedy będziemy mieli mniej pielenia, prawdopodobnie dużo mniej aniżeli w tym momencie. I ostatnia rabata, to chyba już troszeczkę widzieliście, ta jest pod oknem i taka sama sytuacja. Tutaj na razie nic nie sadziliśmy, dlatego że donica, trzeba ją najpierw skończyć. No i tutaj troszeczkę te róże nam podupadały, ale być może dlatego, że jest taki okres na nie i czasami jedne rośliny kwitną, drugie nie kwitną. Dobra, słuchajcie, pewnie jesteście ciekawi, ile to wszystko kosztowało. Jeżeli chodzi o rośliny, to mieliśmy takie szczęście, że Mariusz ma firmę ogrodniczą i Fundację Zielone Kujawy. Dzięki temu mógł dostać ceny hurtowe. W związku z tym za te wszystkie rośliny zapłaciliśmy 1900 zł za 200 roślin, więc bardzo tanio, naprawdę ceny hurtowe. Tutaj Mariusza firma nas uratowała. Nie mieliśmy z tym państwem żadnej współpracy. Nic nie obiecywaliśmy, że nagramy na YouTube. Po prostu tak wyszło, że skoro ma firmę ogrodniczą, to może wziąć jako hurtowe ceny. No tym bardziej, że braliśmy 200 sztuk i jeszcze pewnie będziemy w przyszłości brać 200 sztuk, na pewno albo i lepiej. Także dobra cena, ja jestem bardzo zadowolony. 2000 zł za 200 roślin to naprawdę niedużo. Jeżeli chodzi o system nawodnienia, zrobiłem go przede wszystkim dlatego, że Że to nie wszystko, bo tutaj mamy rabatę 40 metrów, tak jak mówiłem, tam mamy z 20 metrów i tu w przyszłości będzie jeszcze jedna gigantyczna rabata i ja w związku z tym już w tym momencie jakieś pół godziny, 35 minut trwało podlanie tych wszystkich rabat 3 razy w tygodniu i stwierdziłem, że to nie ma sensu, bo skoro dojdą tam nam jeszcze rabaty, no to będzie to trwało zdecydowanie więcej, więc postanowiłem zrobić linkę kroplującą, a jako że mam już rozprowadzony praktycznie kompletny system, brakowało jedynie puszczenia rurek i doprowadzenia wody. Więc po raz kolejny odwiedziłem Multiogrody w Olsztynie, serdecznie polecam. I u chłopaków nabyłem kolejny zestaw do linki kroplującej, do nawadniania kroplującego. I tak, mam tutaj skrzyneczkę, którą musiałem oczywiście wkopać, dlatego że w tamtej skrzyneczce, to jest moja główna skrzynka, tam mam 3 zawory, elektrozawory, ale aby obsłużyć kolejną linkę kroplującą, musiałem dokupić jeszcze jeden elektrozawór, z tego względu, że roślinki podlewamy częściej, znaczy byliny podlewamy częściej, aniżeli żywopłot, aniżeli drzewa. Drzewa podlewamy raz w tygodniu, najlepiej tak 20 litrów na drzewko, no a byliny podlewamy częściej, ale mniej tej wody, więc musiałem tę sekcję tak jakby rozdzielić. W związku z tym musiałem dokupić jeszcze jeden zawór i zamontowałem go w tym miejscu. Podłączyłem oczywiście przewody, wszystkie rurki podłączyłem, wszystko posprawdzałem. No i wszystko działa. Zresztą widzieliście, że jest mokro, dlatego że <laughs> rano już dzisiaj się podlewało. Wszystko jest podłączone w taki sposób, że jest automatyczne i nie muszę tak naprawdę palcem kiwać, tylko pilnować tego systemu, żeby nic się tam nie popsuło. A jako że mój sterownik Hunter, który mam w garażu, jest w stanie obsłużyć 4 sekcje i 3 programy, 3 różne programy, to mogłem sobie na to pozwolić. Czyli może tak jakby 3 różne odrębne elementy obsługiwać, na przykład podlewanie trawnika o różnych godzinach, na przykład właśnie drzewka i na przykład roślinki również można to rozdzielić w jakiś sposób i już jest, że tak powiem, zapchany na maksa, czyli ja już nic więcej do tego sterownika nie jestem w stanie dołożyć, ale i nie będę potrzebował. Jeżeli chodzi o linkę kroplującą, to na tamtej rabacie mamy 80 metrów, tutaj mamy jakieś 40 metrów łącznie, czyli to daje nam 120 metrów bieżących linki kroplującej pod same rośliny, pod same byliny, a moja pompa jest w stanie pociągnąć 220 metrów bieżących linki kroplującej. Linka kroplująca, którą wybraliśmy z Piotrkiem z Multiogrodów, to zwykła linka, my tutaj nie potrzebujemy tej z kompensacją, dlatego że nie ma przewyższeń, jest płasko i nie trzeba inwestować w lepszą linkę. I jak widzicie, z tego zaworu wypuszczony jest przewód PE25, który rozchodzi się na prawą stronę i na lewą stronę. I na lewą stronę idzie ten przewód PE aż przy działce.
O tu do końca działki. A propos, ja go później będę zakopywał w przyszłości. Na razie tak po prostu leży, bo jest bardzo sucho i bardzo twardo, nie będę się bił z koniem, że tak powiem. No i idzie do końca, tam, tutaj obok warzywnika i skręcamy w lewo do tamtej rabaty. Dlaczego w taki sposób? Jeśli rozprowadziłem właśnie w taki sposób jak teraz, czyli dookoła działki tą linkę, a nie kopałem na skróty jakoś przez trawnik, to w każdym miejscu tak naprawdę mogę się podpiąć. Dostałem takie specjalne złączki, które się wkręca do takiej linki i można od dowolnego praktycznie miejsca można się wpiąć z linią kroplującą i na przykład, gdy będę miał w przyszłości, tak jak wspomniałem, w tym miejscu rabatę, po prostu podepnę się w tym miejscu do tej linii i pociągnę linię kroplującą do tej rabaty, czy nawet gdybym chciał na upartego, mogę na warzywnik rozłożyć linię kroplującą w przyszłości, gdy będę chciał oczywiście, nie mówię, że tak zrobię, i będą się same warzywka podlewać, tak samo pomidory będą się samoistnie podlewać, jeżeli bym tak chciał na przykład, tak? Ale najważniejsze jest to, że w każdym miejscu mogę się wpiąć i gdziekolwiek sobie wymyślę rabatę, tam będę mógł doprowadzić linię kroplującą bez żadnego problemu, dzięki temu, że jest to naokoło. Ten cały zestaw linii kroplujących i tak dalej to pewnie mi kosztował z jakieś 700 zł pod te wszystkie rabaty. Ciężko podliczyć, bo miałem tą linkę akurat od Piotrka, bo jemu nie była potrzebna, sprzedał mi po dobrej cenie, więc ciężko to wszystko tak dokładnie policzyć, ale jakieś 700 zł taki dodatkowy zestaw, dodatkowa sekcja kosztowała. Jeżeli chodzi o podłączenie, to zauważcie, że ja w tym miejscu mam tak jakby dwa wyjścia, tak? I tutaj Piotrek z Multiogrodów mi polecił, że żeby puścić linkę kroplującą w taki sposób, żeby się kończyła właśnie w tym miejscu, to znaczy, żeby wracała po prostu do tej linii, dzięki czemu do linki kroplującej z dwóch stron tak jakby będzie wpływała woda, co sprawi, że po prostu większe ciśnienie w niej będzie panowało i więcej wody tam będzie przez tą linkę wylatywać. Mówił, że żeby nie zakończać linki po prostu wtyczką, tak, zatyczką, bo można ją zakończyć w taki sposób, jak ta zatyczka jest. Zakończamy i po prostu tak zostaje. On mi właśnie polecił, żeby zrobić taki sposób. I to są te złączki, o których Wam mówiłem, które się wkręca. Wkręcamy i możemy w każdym miejscu takie coś zrobić i odprowadzić takie ujście, trójnik albo kolanko, jeżeli mamy, i wtedy puszczamy linkę kroplującą. Ja tutaj mam trójnik, dlatego że już mi się skończyły kolanka, no i w taki sposób to zakończyłem, więc będę musiał jeszcze dokupić kilka elementów, by to wszystko zakończyć. No i tak to wygląda, bardzo fajnie wygląda, jak po prostu ogrzewanie podłogowe położone gdzieś, ale kładło się to dość długo, dość mozolnie, myślałem, że pójdzie mi szybciej.
No ale to tak naprawdę zostawiamy na wieczność, tak? Bo tak jak z Mariuszem rozmawiałem, to roślinki niby powinniśmy podlewać przez pierwsze 2, może 3 lata maksymalnie. Później one sobie powinny poradzić. Ale w związku z tym, że u nas na przykład coraz częściej są długie susze, na przykład w tym roku mieliśmy dwumiesięczną suszę, no to rośliny sobie nie mają szans wtedy poradzić w takiej pogodzie i na pewno by pousychały i wyglądałyby słabo. Więc ta linka kroplująca zostanie na stałe. Przynajmniej ta na rabatach, bo na drzewach za 2 lata prawdopodobnie będę mógł już ściągnąć linię kroplującą, bo nie będzie takiej potrzeby. Czyli drzewa 2 lata pierwsze podlewamy, a byliny no musi zostać na stałe. I tak, do tej rabaty się będę jeszcze musiał podłączyć. Sorry za ten bałagan, ale dzieciaczki się wczoraj bawiły takim żółwikiem, stawiają sobie na trawnik, leje się woda, fontanna i one sobie tam skaczą i zostawiły oczywiście. Tatuś nie posprzątał, to one też nie posprzątały. Do tej rabaty, żeby się przedostać, będę musiał niestety kopać tutaj w trawniku przy brzegu. To zrobię na jesień, teraz tego nie będę robił. Jeżeli będę chciał ją podłączyć, to mogę po prostu linię puścić na wierzchu, ale mam tutaj wodę blisko, więc nie muszę teraz się tym martwić, ale zrobię to na pewno, żeby jak już mam zautomatyzowany system podlewania, to dlaczego mam jeszcze tą rabatę sobie utrudniać i sam ją chodzić podlewać? Będę się musiał przez to przekopać do tej rabaty. Był też pomysł, żeby w tym miejscu dać dodatkowy zawór, który będzie sterowany razem z tamtym zaworem, który Wam pokazywałem w tamtym miejscu, bo tutaj mam sterownik za ścianą. Gdybym podłączył na dwóch kabelkach pod jedną sekcję, tak jakby pod jeden pin w sterowniku, to myślałem, że da radę obsłużyć po prostu dwa zawory i gdyby dał radę obsłużyć dwa elektrozawory na jednym pinie, to podłączyłbym się tutaj do tej wody sieciowej, którą mam tutaj zrobioną dolewkę i po prostu stąd bym puścił linkę kroplującą. Ale Piotrek powiedział, że lepiej tego nie robić. Słyszał, że można takie rzeczy robić, ale producent tego nie zaleca i poprosił, żebym, znaczy poprosił, zasugerował, żebym tutaj po prostu jednak się przekopał, żeby mieć wszystko tak jak należy. Czyli będę jeszcze musiał tutaj kopać w tym miejscu. To miejsce już troszeczkę omówiłem. Tam idzie linia 16 pełna. Tutaj pod ziemią wykopywałem pod tymi kamykami, czyli odsuwałem kamyki, zabierałem ziemię i puściłem rurkę PE 16, którą połączyłem w tym miejscu do linii kroplującej i linka idzie tak w koło. Jeżeli chodzi o odległości między linkami, powinniśmy dawać co 50 cm linkę kroplującą i taki rozmiar jest wystarczający. Jak widać, w niektórych miejscach jest jej więcej, ale to jest bardzo przepuszczalne podłoże, więc ja tutaj wcale nie żałuję tej wody, bo pod spodem nie ma po prostu takiej ziemi, która by to trzymała, tylko jest piasek i na wierzchu jest taka ziemia, żyzna, można by powiedzieć. Ten przewód to jest do światłowodu, bo będą kopią już u nas światłowód, będzie już bardzo niedługo. I przy okazji, skoro puściłem tutaj Rurkę PE, to sobie ten przewód z peszel z drucikiem puściłem, żeby w razie co światłowód mogli mi tutaj w tą ścianę puścić do domu. Dlatego ona tutaj leży. No i w tym miejscu mamy również pójście w prawo. Tu będę też zasypywał wszystko, jak już będzie gotowe. Tak to wygląda. No i tutaj już Wam mówiłem, że mam peszel pod ziemią i na szczęście obejdzie się bez jednego kopania. No ale w tym miejscu i tak będę się musiał przekopać do tej rabaty. Będzie trzeba ściągnąć troszeczkę płytek i zrobić otwór i puścić. No niestety, tak jest, jak się wcześniej o tym nie pomyśli. Dołożyłem też linkę kroplującą w jednym miejscu, o tym Wam nie wspomniałem, ale warto zaznaczyć, że do żywopłotu dałem drugą linkę kroplującą i ustaliłem z Mariuszem, żeby je troszeczkę odsunąć od cisów, dlatego że korzenie muszą się rozłazić. Jeżeli ja będę podlewał tylko na przykład z jednej strony linką kroplującą, no to te korzenie będą płytko, nie będą się rozchodzić, a nam zależy na tym, żeby te cisy rosły jak najszybciej, jak najlepiej, a do tego potrzebny jest rozbudowany system korzeniowy, więc druga linka dołożona, linka kroplująca, rozstawione na boki, tak? Raz, dwa. To jest tylko i wyłącznie do tego żywopłotu. Jeżeli chodzi o ilość wody, to Mariusz powiedział, że nawet do 50 litrów, między 20 a 50 litrów jest potrzebne na drzewko, a linka kroplująca ta daje 6,6 litra na godzinę. Ja podlewam 2 godziny w tygodniu, co daje mi łącznie 12-13 litrów na godzinę na metr kwadratowy, czyli jakieś 26 litrów na drzewko około idzie tej wody. W przybliżeniu, tak? 20-26 litrów na dane drzewko i to jest dopiero wystarczająca ilość linki kroplującej do takiego systemu, by było ok. Jeżeli chodzi o rabaty, podlewam 3 razy w tygodniu. Na razie mam ustawione na godzinę. Nie wiem, czy to nie za długo, bo widziałem, że dość dużo wody tam jest. Najlepiej będzie zrobić test, gdy będzie bardzo sucho, położyć taką linkę kroplującą i zobaczyć, jaka ilość wody potrzebna, jak dużo musi się lać wody, by woda poszła w głąb 20 cm ziemi. Czyli wykopujemy otworek i patrzymy co jakiś czas, czy ziemia jest wilgotna od tej wody, którą podlaliśmy na 25 cm i taki test właśnie się wykonuje. W przyszłości na pewno taki zrobię i dam Wam znać, jakie są rezultaty, ile tej wody tak naprawdę potrzeba, ile to trzeba jej lać. Jeszcze zapomniałem dodać, zobaczcie jeszcze, jak było twardo, że nie dawałem rady wbić tych plastikowych kołków, a teraz wchodzą one bez problemu. A to 2 dni temu to robiłem, tak? I nie dawałem rady tutaj nic wbić, a teraz jest mięciutko, nawet za bardzo miękko.
Muszę chyba zmniejszyć czas nawadniania, bo może tej wody jest faktycznie za dużo. Dajcie znać, jeżeli wiecie, jak długo powinienem to podlewać. I podsumowując ten cały system nawodnienia i te wszystkie rabaty, to powiem Wam szczerze, że pracy przy tym było bardzo dużo. Kosztowało to troszeczkę pieniążków, szczególnie rośliny i system naprowadzenia oczywiście, ale satysfakcja, jaka jest z tego, że dzisiaj rano na przykład wstałem i patrzę, że roślinki są podlane. Zresztą czekałem na to, czy na pewno wszystko będzie dobrze, bo dopiero wczoraj to ustawiałem. Czekałem na to, czy to wszystko już będzie dobrze działało. Wstałem rano, patrzę, działa, ulga, radość, dlatego że ja już osobiście nie muszę podlewać, nie muszę o to dbać, nie muszę tego pilnować. I nieważne, czy będę w domu, czy będę gdziekolwiek, nie będę się musiał martwić o to, że muszę przyjść i podlewać. I co najważniejsze, podlewam w godzinach takich, jak ja chcę, tak? Czyli ja podlewam w godzinach porannych. A przeważnie, gdy byłem w domu, podlewałem wieczorami, czyli lałem na te rośliny, a nie powinno się tego robić wieczorami, dlatego że woda pozostaje na liściach i bardzo łatwo o grzyby na takich roślinach. A gdy podlewamy z rana, no to te rośliny mają jeszcze szansę wyschnąć, te liście, tak? A w związku z tym, że ja mam linkę kroplującą, to już problem w ogóle znika, dlatego że podlewana jest tylko ziemia, czyli woda skrapla się tylko i wyłącznie na ziemi. Przez co liście nie dostają wilgoci i przez to mamy mniejsze ryzyko grzyba. Także ja jestem bardzo zadowolony, nic nie muszę tutaj robić. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie, bo być może o czymś nie wspomniałem, może jesteście ciekawi. Subskrybujcie kanał, piszcie komentarze. Do zobaczenia. Cześć.